List do zboru w Laodycei. Jest to ostatni z tych listów pasterskich, które, które znajdują się właśnie w, na początku Księgi Objawienia. Jest to siódmy, ostatni zbór. Przeczytam ten fragment i za chwilę podsumujemy pewne ważne myśli i będziemy się modlić. A do anioła zboru w Laodycei napisz, to mówi ten, który jest Amen, świadek wierny i prawdziwy, początek stworzenia Bożego. Znam uczynki Twoje, żeś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący, a także śletni, ani gorący, ani zimny, wypluję cię z ust moich. Ponieważ mówisz, bogaty jestem i wzbogaciłem się i niczego nie potrzebuję, a nie wiesz, żeś pożałowania godzien nędzarz i biedak, ślepy i goły, radzę ci, abyś nabył u mnie złota w ogniu wypróbowanego, abyś się wzbogacił i abyś przyodział szaty białe, aby nie wystąpiła na jaw haniebna nagość twoja oraz maści, by nią namaścić oczy twoje, abyś przejrzał. Wszystkich, których miłuję, karcę i smagam. Bądź tedy gorliwy i upamiętaj się. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Zwycięzcy pozwolę zasiąść ze mną na moim tronie, jak ja zwyciężyłem i zasiadłem wraz z Ojcem moim na jego tronie. Bardzo bogaty w treść jest ten list i wiele jest tam wątków, które warto poruszyć i rozwinąć. Natomiast chciałbym ogólnie tylko powiedzieć, przede wszystkim na tle i w porównaniu do innych listów i zborów opisywanych poprzez te listy, poprzez obserwację Pana Jezusa, jest to jedyny list, w którym Jezus, mówiąc do danego zboru, nie jest w stanie powiedzieć nic dobrego. Nie jest w stanie powiedzieć nic dobrego, ale y, mówi bardzo ciekawe rzeczy związane z jakimś, z potrzebą odzienia, związane z, ze złotem, związane z gorliwością, z takim jednoznacznym stanowiskiem i związane z tym, że, że karci i smaga i że y, karcenie Boże jest wyrazem y, miłości i w dalszym ciągu daje szansę, stojąc i czekając, pukając do serc tych ludzi. Żeby to zrozumieć właśnie, szczególnie te wątki związane ze srebrem, złotem, z, związane z, tą, z odzieniem, czy też z ciepłem i gorącem i nieletnością, warto przyjrzeć się kontekstowi historycznemu, który bardzo wiele mówi. Ciekawym jest to, że Miasto Laodycea była położona w takim miejscu na szlaku między wschodem a zachodem, z Efezu do Syrii. I przepływała tam rzeka nieopodal Meander, znana też z czasów starożytnych, stąd też Meander jest to bardzo krętą rzeką, stąd też dzisiaj się czasami potocznie używa, że są jakieś meandry pewnych kwestii, meandry prawa, czyli jakieś zawikłane rzeczy, dlatego że ta rzeka właśnie w taki sposób płynie. Ale to miejsce jest tak usytuowane, że ono się mogło rozwinąć do tego, że stało się pewną taką enklawą dobrego rozwoju gospodarczego. Żydów ściągało to miejsce, dlatego że tam się świetnie rozwijał biznes, handel, między innymi złotem, kruszcami, jak i też hodowla owiec o specyficznym rodzaju wełny. I też poprzez to rozwinął się tam taki, mówiąc już językiem współczesnym, ale prawie przemysł tekstylny, czyli tworzono tam różne tkaniny, ubrania, dlatego że tym się to miasto zajmowało i oczywiście na cały świat zaczęło to się rozchodzić. Oprócz tego w tym to miasto słynęło z lecznictwa, z medycyny i między innymi bardzo słynną rzeczą pochodzącą z tego, z tego miasta były maści zarówno na uszy, jak i na oczy. Maści, które, po które ludzie przybywali, czy kupcy wywozili stamtąd i rozwozili na ówczesny świat. Także to, to są właśnie te wątki historyczne, kulturowe, które troszeczkę nadają temu listowi taki szerszy zakres, większą perspektywę, że troszeczkę łatwiej nam rozumieć aspekt kulturowy, kontekst, jaki jest tam historyczny, dlaczego Pan Jezus akurat używa takich określeń, do czego to porównuje, czy, czy rzeczywiście powiedzmy w Laodycei był kłopot z ubraniami, czy, czy, też, czy też złoto tam się powiedzmy spadało z nieba, bo można by tak sobie wnioskować. Natomiast czy, czy, czy Pan Jezus może otworzył tam jakiś kram ze złotem, który chciał sprzedać im? No nie. Właśnie ta sytuacja tego miasta, że było bardzo bogate, że mimo nawet trudności, pożaru, jaki był, trzęsienia ziemi, które niszczyły to miasto, to miasto nie przyjęło żadnej pomocy z zewnątrz w czasie odbudowy, dlatego że było bardzo bogate. Miało wielkie dochody ogromne do tego, żeby móc, móc odbudować się, rozwijać swoją potęgę i swoją sławę. Jeśli chodzi o ciepło i, i o gorąco i o zimno, te kwestie, że letni, ani, ani zimny, ani gorący, to też miało związek z okolicami tego miasta, bo nieopodal znajduje się miasto zwane Hieropolis, W którym właśnie są źródła termalne i tam też pobudowano w tamtych czasach starożytnych ośrodki lecznicze, między innymi właśnie z wodą mineralną. I stąd też słynnym też było to, że były pewne rodzaje wody mineralne, które przyprawiały o mdłości, a nawet spowodowały w ludziach wymioty, a nawet jakieś choroby. I że można było w jakiś zetknąć się z taką wodą, która, która powodowała właśnie złe skutki, a, a wiadomym, że w upałach lepiej napić się czegoś zimnego, bądź też jeśli już jest potrzeba wody do czegokolwiek, to żeby było gorące. Stąd też Pan Jezus jakby tutaj mówi o tej kwestii, która też była rozumiana przez odbiorców tego listu, bo zdawali sobie sprawę, o czym mówił, bo było to dosyć powszechne, że, że jakiś tam rodzaj wody letniej powodował wymioty, stąd też łatwo sobie mogli to skojarzyć. Ale co takiego jest przesłaniem tego, tego fragmentu? Otóż Pan Jezus nie może nic dobrego powiedzieć o tym zborze. Natomiast jaka jest kondycja tego zboru? Nie wiemy do końca, jak duchowo jest kondycją. W każdym razie jest to społeczność, która funkcjonuje. Ale społeczność, w której powstał pewien problem. Po pierwsze, jest, to, jest tam pewien dobrobyt, bo Pan Jezus zwraca uwagę na to, że wzbogaciłeś się, masz wrażenie, że jesteś bogaty, że niczego nie potrzebujesz, że jesteś niezależny. Może organizacyjnie ten zbór może normalnie funkcjonował, wszystko mogło być fajnie, ale e, e, życie do, dostatnie, e, powiedzmy, i bogactwo tych wierzących ludzi spowodowało, że też doświadczyli problemu z takim jakby duchowym wzrokiem, wyostrzeniem tego wzroku, że nie zauważyli swojego stanu duchowego, w jakim się znajdują. Dlatego mowa była o tym, że bądź zimny albo gorący, albo kup u mnie maści i pomaż swoje oczy, abyś przejrzał. Na co ma przejrzeć? No przejrzeć właśnie to, że ta dostatniość życia, to poleganie na, na źródłach dochodu, na, na tych dochodach, które osiągają, spowodowało, że stracili jakąś jednoznaczność. Dlatego mówi Pan Jezus, bądź zimny albo gorąca, także letni, wypluję cię z ust moich. Co to znaczy letniość w takim przesłaniu może być? To znaczy, że możemy na przykład być niezbyt jednoznaczni w naszym przekonaniu, w prowadzeniu życia, w stylu życia chrześcijańskiego, że możemy w ogóle po prostu być kompletnie nierozpoznawalni, że jesteśmy dziećmi Bożymi w różny sposób. Oczywiście można to zrobić w dystansie takim, że można odpowiednio się ubierać, gdzie wtedy Będziemy zwracać na siebie uwagę, że ubieramy się no nie tak modnie jak, jak cały świat. No to jest dystans. Natomiast jakie jest serce tego człowieka, no trudno powiedzieć. Trudno często powiedzieć po ubraniu, jakie jest serce danego człowieka i lepiej nie, nie dokonywać tak daleko idących ocen człowieka tylko dlatego, że ktoś się tak ubrał. Natomiast można też zdradzać to, kim jesteśmy, jacy faktycznie jesteśmy przez bliższy kontakt, bliższe relacje z nami. Bo wtedy dopiero przy starciu i zetknięciu z drugą osobą, z, z pewnymi problemami, wychodzą nasze przekonania, wychodzą nasze nawyki, wychodzą nasze idee, wartości i wówczas właśnie też może tak być, że można i tak życie prowadzić, że jesteśmy kompletnie nierozpoznawalni, niejaskrawi i Pan Jezus powiada, bądź zimny albo gorący. Cóż to innego jeszcze może znaczyć, bo z jednej strony może ktoś powiedzieć, no jeśli być wierzącym, to trzeba być gorliwym, oddanym dla Pana, zdecydowanym, a jak nie, to lepiej w ogóle do kościoła nie chodzić, być po prostu grzesznikiem, szczerym grzesznikiem, żeby to robić. Pytanie jest, czy rzeczywiście Jezusowi o to chodzi, żeby człowiek dokonywał takiego rozróżnienia w tym momencie, że a, będę z Bogiem, a to nie, to nie będę z Bogiem, to będę po prostu grzesznikiem. Nie, mimo tego, że że letniość i grzech, w zasadzie jeśli chodzi o aspekt grzechu, grzeszności naszej natury, to jest jedno i to samo, bo zarówno letni, jak i skrajni grzesznicy znajdą się w tym samym miejscu. Ale wcale to nie jest obojętne Jezusowi. Jak mówi, bądź zimny albo, albo gorący, to wcale Jezus nie oczekuje tego, żeby człowiek był skrajnym grzesznikiem, bo to będzie lepsze. Czasami niektórzy myślą, nie? Lepiej być po prostu szczerym, autentycznym, pełnym grzesznikiem, wtedy może coś się wydarzy w moim życiu. Może, ale nie jest to droga ewangelizacji. Nigdzie Pismo Święte nie mówi, bądź szczerym w końcu grzesznikiem, jednoznacznym, a wtedy ja ciebie zbawię. No nie ma takich wersetów biblijnych, nie ma takich obietnic. Pytanie, czy Jezusowi zależy, żeby był zimny w kategorii grzechu, czyli był grzesznikiem, i gorący w kategorii, powiedzmy, tego y, służby oddania, gorliwości. Nie, tu raczej patrząc na Ewangelię i Jezusa Chrystusa, to Jezus nigdy nikogo nie, ma, nie namawiał do grzechu, chociaż w objawieniu mówi, kto grzeszy, brudzi się, niech nadal się brudzi, po prostu pozostawiając, to jest twoja decyzja, twoja wola, ale wiedz o tym, że ja za to wszystko sądzić ciebie będę. Także ty wybieraj, ty podejmuj sobie decyzję, rób jak uważasz, uważasz, że grzech jest w porządku? Już więcej nie będę ciebie napominał, krzyczał, zachęcał, ale przyjdzie czas, że odpowiesz na, za to w sądzie. Czyli to nie jest zachęta, to jest raczej przestroga, żeby ktoś nie lekceważył Jezusowego, powiedzmy, napomnienia. Cóż innego może znaczyć ta letniość w kontekście zimna i gorąca? Jeśli zimno to nie jest skrajny grzech, a gorąco to, to jest właśnie jakiś stan yy, takiej gotowości relacji, dobrej relacji z Bogiem. Otóż można spojrzeć na to z perspektywy dwóch fragmentów Biblii, Rzymian czternasty rozdział, gdzie jest mowa o przekonaniu, gdzie apostoł Paweł mówi, że wszystko, co nie wypływa z przekonania, jest grzechem. Czyli jeśli jesteś taki nie do końca przekonany w tym, co robisz, że może robisz pewne rzeczy dlatego, że może inni ludzie ciebie pochwalą, ale nie lubisz za bardzo tego, że robisz pewne sprawy dlatego, że nie wiesz do końca, czy to jest dobre, czy, czy złe, bo wypada albo nie wypada, bądź wykonujesz pewne rzeczy, bo na początku masz przekonanie, że to jest dobre, ale ktoś powiedział, że to mu się nie podoba i raptem przestajesz to robić, bo zaczynasz robić to, co jest uznane społecznie za, za dobre. O tym mówi apostoł Paweł, że, że brak przekonania, cóż to takiego jest przekonanie? Wielokrotnie tutaj mówiliśmy o tym. Jest to właśnie wiara. Jeśli robimy coś bez wiary, ale wiary jakiej? Wiary w to, że to, co ja robię, ma sens, że jest wolą Bożą, że jest słuszne, właściwe. I ta wiara nie jest zależna od opinii publicznej. Prorocy przede wszystkim to są przykładem tego, że to są ludzie, którzy niestety narażali się opinii publicznej. I to było dziwne, bo można było z Panem Bogiem porozmawiać, no Boże, dlaczego ty tak jak powołujesz, to zawsze ten prorok musi się z kimś kłócić, musi stawać w opozycji, że, że gdzieś kogoś przekonywać albo być prześladowanym. Czy nie możesz powołać do jakiejś takiej rzeczy, żeby ludzie go poparli i poszli za nim? No tak jak patrzymy na historię wielu proroków, tak często jest. Prorocy nigdy nie byli konformistami, dlatego że zawsze mieli powołanie takie, które łamało jakieś utarte zasady czy tradycje. I teraz i od nich się wymagało tego, żeby ten prorok był zdecydowany, żeby on wiedział, co robi, że ja mam przekonanie, ja wiem, co ja robię, ja wiem, do czego jestem powołany i ja to wykonam. Pan Jezus w pewnym momencie stanął w takim, w takiej sytuacji, kiedy po niezrozumieniu jego słów dotyczących jedzenia jego ciała i picia jego krwi, powiedzmy po dyskusji z Żydami i innymi uczniami, pewni ludzie się zgorszyli, powiedzieli, no nie, no jak on nam daje swoje ciało do jedzenia i, i do, do picia krew, to, to któż to może tego słuchać? Twarda to mowa. Wówczas Pan Jezus zobaczył, że odwróciło się od Niego wielu i powiedział, czy wy chcecie odejść? Wtedy Piotr powiedział, że Ty masz, Panie, słowa żywota, do kogo pójdziemy? Ale Jezus na sobie też to odczuł, że został niezrozumiany i ludzie od, odwracali się od Niego. I wcale nie biegał za tym, nie dążył do tego, żeby, żeby słuchajcie, no spróbujcie to zrozumieć, mi nie o to chodziło, ja się źle wysłowiłem i tak dalej, bo to społecznie bardzo łatwo taką osobę ukarać, jeśli jej dobrze nie rozumiemy, no to po prostu nie odpowiadamy na kontakty z nim, nie idziemy na jego zaproszenie, przestajemy się z nim widywać i tyle, i dajemy mu odczuć, że nas kompletnie nie interesuje.
Pan Jezus to odczuł, bo odwróciła się grupa uczniów, odeszli. I tu jest przykład właśnie bądź zimny albo gorący, czyli robię coś z przekonaniem. Ja wiem, że to jest słuszne, to jest Bożą wolą. I mimo tego, że nie, nie, ludzie mnie nie popierają może, to ja jednak jestem wierny. Bądź zimny, jestem zimny, to znaczy tak samo. To chodzi właśnie o taką skrajność, nie skrajność, tylko te dwa bieguny. Jednoznaczności po prostu. Jestem zimny, to znaczy jestem niewzruszony, uparty przy pewnych kwestiach, nie będę pewnych rzeczy wykonywał, nie przyłożę do tego ręki, nie wezmę w tym udziału. I bądź zimny albo gorący. Letni to właśnie się kojarzy taki człowiek, który jest troszeczkę konformistą, który bardzo liczy się z opinią publiczną, boi się tej opinii publicznej, która może być bardzo bolesna, może być przykra, trudna, która może ponieść konsekwencje na może nawet długie lata, a może i na całe życie, że kiedyś dopiero w niebie zostanie dana osoba oczyszczona z pewnych zarzutów. Apostoł Paweł przez całe swoje życie niestety miał ten problem. Po nawróceniu, choć żałował, że jego życie było takie, że prześladował Kościół, odwiedzał kościoły, składał świadectwo o swoim nawróceniu, jednak jak czytamy w liście do Koryntian, tam są ślady tego, apostoł Paweł ciągle na swoich plecach niósł premierz właśnie tego, że był niezaakceptowany przez część Kościoła. Część ludzi podważało jego autorytet apostolski. Nie wierzyli temu, co mówił, przekręcali jego słowa. Część z nich brała za powód do, do zamieszek i zamieszania w myśleniu chrześcijan. O tym nawet pisze apostoł Piotr, wskazując na to, że pewni ludzie nie rozumieją słów apostoła Pawła. Są nieuczeni, prości, są, są ignorantami dla wszelkiej wiedzy, a osądzają świętego Pawła. I święty Paweł też przeżył to, że był po prostu gorący dla Pana, czyli był jednoznacznie nastawiony do służby z Panem. Jakby z tego, z tej perspektywy można powiedzieć, wynika właśnie taka nauka, bądź zimny albo gorący. To znaczy, po pierwsze, Pan Jezus wskazuje na to, żeby być czujnym w tym, w takim zdobywaniu środków i osiąganiu tego dobrobytu samowystarczalności. Żeby być czujnym, żeby nie dać się zaślepić w taki sposób, że, że mój dobrobyt, poczucie wygody spowoduje, że ja coraz mniej będę widział czasu i możliwości, żeby służyć Bogu, coraz więcej będę widział potrzeb do tego, żeby może wypoczywać, wygodnie żyć i mieć coraz lepsze takie rzeczy, no bo to wszystko jest bardzo potrzebne. I mogę być zaślepiony na tyle, że mogę nie widzieć takich rzeczy. Tak myślę sobie na gorąco w porównaniu do tego obozu tam na Białorusi.
No, gdyby tak zapytać rzeczywiście, kto chciałby pojechać w takich warunków popracować, no chyba tłumów by specjalnie nie było do, do pracy w czymś takim wśród chrześcijan. Z racji tej, że żyjemy już w Polsce dosyć wygodnie, na wyższym poziomie, lepszymi, le, dużo lepszymi samochodami jeździmy. Nawet jak patrzę na organizację obozów, to te miejsca, w których kiedyś jako dziecko jeździłem albo jako młody chłopak na obozy chrześcijańskie, one dzisiaj umierają. Tam się już nic nie dzieje. Dlaczego? Dlatego, że te budynki nie są komfortowe. Kiedyś nam to nie przeszkadzało. W Koszalinie być, na obozie, mieszkać na piętrowych łóżkach i uderzać się co jakiś czas w strop, bo tam wystawały takie części, powiedzmy, tego stropu, gdzie łazienki, powiedzmy jeden prysznic, dwa kibelki i dwie umywalki, a dzieciaków było z osiemdziesiąt. Jakoś można było żyć, nikt tam nie zachorował, nie umarł z tego powodu. Jeździło się. Dzisiaj to środki, te budynki są pozamykane. Nie są używane często, bo, bo nie są wygodne warunki. Dzisiaj obozy się organizują w bardzo komfortowych miejscach. Już nie wiadomo, jak, jakie atrakcje trzeba zapewnić, żeby ta młodzież czy dzieci pojechały. Mówię przykładowo, że, że możemy osiągnąć ten standard dzięki Bogu, oczywiście, bo należy dążyć do poprawy tego, co jest gorsze i słabsze. Ale Pan Jezus powiada, uważaj, masz kłopoty ze wzrokiem, żebyś nie dał się zaślepić tym dobrobytem, a potem nie zauważył swojego miejsca, swojego zaangażowania i mógł widzieć, że masz mnóstwo niemożliwości, że nie jesteś w stanie nic zrobić, bo takie twoje życie jest skomplikowane, że nie mam czasu na nic. Patrzę na zachód, jak na braci i siostry, których znam, którzy tam pracują misyjnie, gdzie próbowali, żeby coś zadziałać. My to w Polsce zaczynamy przeżywać. Kiedyś było, był taki czas i niedawno wspominaliśmy, że nie było telefonów. Bardzo mało było tych telefonów, jeśli już. I kiedyś było tak, że brat, jakiś siostra szedł miastem i był nieopodal mieszkania tego brata czy siostry. Pomyślał sobie, a pójdę go odwiedzę. Przychodził, był mile widziany. Nie trzeba było dzwonić, nie trzeba było się umawiać. A każdy był gotów na to, żeby przyjąć. Dzisiaj trzeba dzwonić i to w dodatku nie zawsze jesteśmy gotowi, żeby nawet porozmawiać i przygotować się. Dlaczego o tym mówię? Bo to są właśnie rzeczy, które są z jednej strony dobrobyt, pewien porządek, pewien ład, pewien, pewne tempo życia, które nam ma sprzyjać, a z drugiej strony przez to zanikają pewne zwykłe, takie proste relacje. Dlatego o tym mówimy, o tym zaślepieniu, żeby, żeby spojrzeć na siebie, zobaczyć, w jakim miejscu jestem, żeby nie usprawiedliwiać się, że takie są warunki, dlatego ja nic więcej nie mogę zrobić, nie mam czasu. I to wracając do tego zachodu, yy, ci bracia myśleli i siostry, Że jak pojadą, zaczną robić misje, będą organizować w, jakieś grupy domowe w tygodniu, jakieś inne zajęcia dla młodzieży i tak dalej. Okazało się, że nie, nie, tam jest taki rytm życia ułożony, że jedyną rzecz, jedyny dzień, w którym możesz cokolwiek zrobić, to jest niedziela. I to nie za długo, bo mamy swoje plany. My pracujemy ciężko w tygodniu, nabożeństwo i kazanie to to z dziesięć minut, piętnaście, no wszystko ma swoje granice, nie? I coraz mniej, coraz mniej i to powiedzmy dlatego, że jesteśmy mocno zaangażowani w różnych sprawach, że nie mamy czasu na wspólnotę, na studium Słowa Bożego, na modlitwę i usprawiedliwiamy się, że takie jest życie. Ale to od nas zależy. Pan Jezus mówi, spójrz na siebie, bądź zimny albo gorący. Nagość. Cóż to takiego? Apostoł Paweł pisze, że stara się za wszelką cenę, żeby przy przyjściu Chrystusa być odnalezionym przyodzianym, a nie nagim. W starożytności nagość oznaczała hańbę. Nagość oznaczała taką biedotę, nagość oznaczała coś, że byłeś, yy, nic, yy, nic wartościowego sobą nie reprezentowałeś. Gdy sprzedawano niewolników, yy, obnażano ich i po prostu wtedy yy, sprzedawano ich na podstawie ich możliwości fizycznych, które mają, ale nic przed sobą nie mieli. Jeśli upokarzano ludzi z arystokracji, również często doprowadzano do tego, żeby ich ogołocić, po prostu zebrać, zdjąć z nich ubrania i żeby był nagi. Jeśli chodzi o historię śmierci Chrystusa na krzyżu, zazwyczaj krzyżowano tych ludzi na nago. My jesteśmy przyzwyczajeni na krucyfiksach, tam jakaś szmatka przewiązana i tak dalej. Historia nam podaje, że to było dodatkowe upokorzenie, że przybijano do krzyża nagiego, odartego z ubrań człowieka. To była dodatkowa hańba i cierpienie, które towarzyszyło śmierci krzyżowej. Zatem Pismo Święte mówi o nagości, ale jest to pewna metafora do tego, jak ja siebie duchowo widzę. Czy jestem przyodzianym w szatę właściwą, która charakteryzuje moją postawę, że to jest czysta szata, człowieka, który godnie postępuje, który godnie funkcjonuje, który godnie reprezentuje Boga, czy też jest to szata obdarta, która wszędzie się, się znajduje, jednocześnie pracę, pracuję w kotłowni, w kuchni i siadam w salonie w tym samym ubraniu, odartym, brudnym, poplamionym, albo może gołym, że nic nie mam po prostu, bo nigdzie nie, nie angażuję się, nic faktycznie nie robię, jestem po prostu pustym człowiekiem, marnym. Zatem patrząc z tej perspektywy na ten kontekst, w którym Pan Jezus te słowa mówi, dzisiaj analizując naszą sytuację, do czego możemy porównać te, te powiedzmy wskazówki ubrania, maści, ciepła, zimna, letniości, Do czego to można porównać? Właśnie możemy zajrzeć i, i widzieć takie rzeczy w naszym życiu, że żeby otworzyć oczy na nowo, na to, kim jestem, kim jest dla mnie Jezus, co takiego się dzieje w moim życiu, co jest faktycznie priorytetem, komu ja służę, czy to, za czym gonię, faktycznie jest czymś, za co warto życie kłaść, czy gdzie tu można złapać równowagę między tym, że trzeba pracować, żeby jeść chleb, żeby się utrzymać, żeby nawet wspierać innych, a jednocześnie nie zapomnieć o Panu, nie zapomnieć o Jego wezwaniu. I na koniec stoję u drzwi i kołaczę. Dlatego przeczytaliśmy tę historię o Jezusie, małym chłopczyku, dlatego że właśnie tam jest to pokazane, taki obraz symboliczny, że rodzina poszła z Jezusem świętować do Jerozolimy. Tak byli przejęci świętem i całą celebracją, że dopiero po kilku dniach się zorientowali, że małego Jezusa nie ma z nimi. I to jest taki symbol, że, że można dzisiaj angażować się, można robić niesamowite rzeczy jako Kościół, jako wierzący ludzie, ale może się okazać, że tego Jezusa z nami nie ma, że tego Jezusa w nas nie ma. Możemy wielkie szyldy wieszać chrześcijaństwa, wielkich wartości chrześcijańskich, ale się okaże, że bez Jezusa. Ktoś powie, a skąd ty wiesz, że bez Jezusa? Owocem Ducha Świętego są miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, yy, wierność, wstrzemięźliwość, łagodność. Yy, to są cechy Ducha Chrystusa. I czasami dzisiaj w ferworze pewnych działań, nawet realizacji wielkich planów, niekiedy zanikają te wartości Ducha. Cele, które mamy osiągać, zaczynają być tak ważne i środki do ich osiągania, że gdzieś tam po drodze aż gubimy, czy to jest rzeczywiście wciąż jeszcze chrześcijańska aktywność, czy też po prostu jakiś projekt, który realizujemy według idei w myśli nowoeuropejskiej. Tak może i być. Gdzieś możemy zgubić tego Chrystusa. I wytłumaczeniem nie jest na to, że mam dużo pracy, dużo ważnych rzeczy. To nie jest wytłumaczenie. Jeśli się tłumaczysz, to Chrystus będzie z tobą kiedyś rozmawiał. Spójrz we własne serce. Czy jest tam jeszcze Jezus? Jezus do Laodycei mówi, słuchajcie, ja was obserwuję. Ja mówiąc wam, oczywiście to jest bolesne, bo krytyka czy zwrócenie uwagi jest przykre. A może i dobrze, bo, bo jeśli mocno wstrząśnie, to zaczynam myśleć nad sobą. Ale Jezus mówi, ja nie robię tego, żeby wam sprawić przykrość. Ja was kocham. Dlatego to robię. Każdego mojego sługę karcę i smagam. Bo nie chcę, by trwał w błędzie. Nie chcę, żeby e, tracił energię na próżno, bo później się okaże, że niepotrzebnie biegł, niepotrzebnie walczył, rzucał nie do tego celu. Dlatego Zwracam uwagę, spójrz na swoje życie. Przyjdź do mnie, weź moje maści, namaść oczy. Czyli można powiedzieć, otwórz Słowo Boże, zacznij czytać. Spójrz na siebie, czy jesteś przyodziany w szatę białą, którą Ci dałem jako oczyszczoną we krwi mojej nowego człowieka, godnego człowieka, godnego mojej reprezentacji. Jesteś moim ambasadorem, a nie bezdomną osobą w tym świecie. Masz ojca, a nie jesteś sierotą. Dlaczego żyjesz tak, jakbyś był sierotą i bezdomną osobą i taką, która tylko musi sama o siebie zadbać? Przypomnij sobie, kim jesteś. Mówi, stoję i pukam do ciebie. Słyszysz te słowa, może bolą cię dzisiaj, ale jeśli otworzysz, będziesz pokutował, zaprosisz mnie do swojego życia, wejdę, będę z tobą. Bo nie chcę, byś miał w ten sposób życie swoje marnować, nie mieć satysfakcji, yy, radości ze zbawienia, żeby zastanawiać się, jaki sens ma to chrześcijaństwo, po co takie rzeczy, być zagubionym w tym świecie jak mnóstwo innych ludzi. Chcę, byś był osobą gorącą albo zimną, czyli jednoznacznie ustosunkowaną do pewnych rzeczy. Jak mówi Salomon, niech twoje kroki będą pewne, niech każdy, każdy twój krok będzie zdecydowany. Żebyś nie był, nie, nie, nie chwiał się na, na swoje strony, tylko jeśli wiesz, że to jest Bożą wolą, to idź do przodu. Nie bój się, nie ograniczaj się tylko dlatego, że pewni ludzie cię nie poprą, że napotykasz kłopoty, trudności. To jest pewne jak dzień wczorajszy, że będziemy spotykać trudności. Dlatego Jezus mówi, otwórz swoje serce, ja pukam do Niego. Wejdę tam, będę z Tobą i w ten sposób zagwarantuję Ci zwycięstwo w Twoim życiu. Kochani, oto poselstwo na dzisiaj. Jezus stoi u drzwi naszych i kołacze. Zapraszam do lektury tego słowa. Przeczytajmy je, pomyślmy, na ile osobiście możemy je odebrać. Jeśli będziemy przekonani o tym, że Bóg, Jezus nam na coś wskazuje, otwórz drzwi swojego serca, zaproś Go na nowo. Nie uprawiaj chrześcijaństwa bez Chrystusa. Wróć do miejsca wyjścia, do punktu wyjścia, do Golgoty, do przebaczenia grzechów, do nowości życia i na nowo zacznij funkcjonować z Chrystusem, szukać tego, co jest Jego wolą. Niech Cię Bóg błogosławi. Zapraszam do modlitwy. Amen.